A na koniec o człowieku, który nie bał się pomóc. Stanisław Bronowicki, rolnik z Pełczyc, zatrzymał samochód, by ratować życie innego kierowcy. Jak się potem okazało, gdyby nie jego interwencja, mężczyzna najprawdopodobniej by nie przeżył. W biały dzień w centrum Wrocławia kierował samochodem, gdy nagle serce odmówiło posłuszeństwa. Urszula Bąk.
Bałem się, że ja nie zdążę, że moja bezsilność, braknie mi minuty dla niego.
Pan Stanisław miał sprawy do załatwienia we Wrocławiu. Zbliżał się autem do świateł na mostach mieszczańskich, gdy zauważył pojazd na lewym pasie. Auto stało, mężczyzna w środku nie ruszał się.
Wymusiłem pierwszeństwo na innych samochodach, zjechałem na lewy pas, ustawiłem się na awaryjnych. Pierwszą rzeczą, co robi się? No puka się w szybę, no. Trąbili, jeden drugiego zatrzymywał się, trąbili, wyprzedzali, coś tam przez okno rzucali mi słowami. Po trzech minutach walenia w szybę, co robi się? Wzywa się policję.
Auto miało blokadę. Gdy było włączone, z zewnątrz nie można było otworzyć drzwi. Na szczęście mężczyzna miał przy sobie narzędzia.
Zdecydowałem się wywalić szybę tylną. Pasy odpiąłem mu. Jak mogłem, to go wziąłem, bo jak pani nie widziała, to kawałek człowieka był, to trochę miałem taki, bałem się, że no nie, nie udźwignę go. Wyciągnąłem na tyle, ile mogłem.
Po kilku minutach na miejsce przyjechali strażacy. Stwierdzili zatrzymanie akcji serca. Mieli sprzęt do ratowania ludzi i wiedzieli, co robić.
Nasz zastęp sam podejmował około dziesięć minut, prowadził sam reanimację. Dopiero lekarze przybyli następni i jeszcze około dwudziestu minut razem wspólnie prowadzili dalszą reanimację, czyli przywrócenie funkcji życiowych.
To był zawał. Mhm.
Lekarze pogotowia nie mają wątpliwości. Pan Stanisław uratował mężczyźnie życie.
Czas jest najważniejszy. Myślę, że pięć minut jak u tego pana, który pomagał człowiekowi z zawałem, to jest bardzo dobry czas.
Pogotowie przewiozło pana Jerzego do szpitala specjalistycznego. Lekarze nadal walczą o jego życie.
Najważniejsze, że żyje i to mnie cieszy.
Wrocław, Urszula Bąk.
Najważniejsze, panie Stanisławie, że pan zareagował i chciał pomóc.